No i co, witam panowie i panie, z tej strony Imir. Doczekaliśmy się, co prawda nie wiem, czy można nazwać to operacją, bardziej karnetem bojowym, który wprowadza bardzo mało rzeczy, jeżeli chodzi o content, dużo jeżeli chodzi o jakieś kosmetyki, także przejdźmy sobie od razu, jak widzicie, do nowych przedmiotów kosmetycznych, trzy nowe kolekcje, weapon case'a, stickery i charmy dodali, czyli w końcu te przewieszki, o których już długo, długo za czasów jeszcze Scaleforma w Counter-Strike'u Global Offensive były, jak dobrze pamiętam, leaki, czyli dawno i nieprawda. Macie Armor Passa, jak coś od razu wam mówię, Armor Pass działa na takiej zasadzie, że po prostu gracie i wbijacie expa. Z tego, co ja grałem i zauważyłem, najlepiej wbija się to na rankedach. Chyba nawet jak się nie wygrywa, no to wbijacie jedną gwiazdkę do tego karneciku. Macie 40 leveli, z tego co się orientuję, przepraszam, jeżeli mówię fake newsa, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę, bo nagrywam to praktycznie świeżo po wypuszczeniu tej aktualizacji, to możecie sobie kupić kilka tych karnetów i po prostu one się wbijają równocześnie. Chociaż słyszałem ciągle mieszane <laughs> zdania odnośnie tego, więc na pewno już w komentarzach ktoś to zweryfikuje i bardzo wam za to dziękuję. Swoją drogą zostawcie łapkę w górę dla podbicia zasięgu tego odcinka, będę mega wdzięczny, udostępnijcie dla znajomego, żeby miał newsy odnośnie Counter-Strike'a. Widzicie, tak wyglądają charmy, wyglądają spoko, w sensie tutaj macie te pierwsze charmy, te mi się tak średnio podobają ze względu na to, że one są jakby takimi samymi ludkami z inną teksturą. Nie są brzydkie, żeby nie było, chociaż nie są w moim guście równocześnie. Więc możecie sobie luknąć, jak one wyglądają. Oczywiście wiadomo, tutaj jakieś chickeny, tu jakieś kotki. Nie wiem czemu kotki, czyżby leak jakiś? Nie no, żartuję. Ale no fajnie to wygląda. Tu widzę z Overpassa nawet jest ludek, monster. <laughs> No dobra, i Small Arm Charmy, które mi się szczerze bardziej podobają od tamtych górnych, ale to możecie napisać w komentarzu, co wam się bardziej podoba. Chociaż te uziki są liche, ale na przykład koskę, tą złotą, bym zgarnął chętnie, ona jest chyba czerwonej jakości, jak dobrze pamiętam. Ta M41S, co ją zaznaczam, śmiesznie wygląda. O, w sensie, podoba mi się w nich na pewno to, że one są po prostu w innych kształtach, nie to co te, które wyglądają dokładnie tak samo. Dobra, kolekcja Overpassa, Monster, który był w ogóle na trailerze, znaczy na trailerze, jak pokazywali jeszcze przed wypuszczeniem aktualizacji tego skina, ładnie wygląda. Zeusik, drugi skin do Zeusa, bardzo ładny. Do Zeusa w ogóle są piękne skiny, tak ogólnie są dwa, ale są dwa piękne. Kraków, nie wiem, czy to nawiązanie do Krakowa, nie mam pojęcia, ale śmieszny skin, bardzo ładny. Bardzo ładny skin, bardzo ładny by był, gdyby był full printem, ale niestety nie jest. Oczywiście nawiązujący do Overpassa, tutaj macie te nie wiem, to ten jest ładny po prostu, <laughs> tyle. Ten jest brzydki, średni, nawet śmieszny, fajna myszka, chociaż się boję myszy, ale w grach to lubię. Brzydki, brzydki, ładny, okej, śmieszny, chociaż brzydki, brzydki, no jaki okej, ale niebieskie to wiecie, mogą być brzydkie. Następnie Graphic Collection, Smyk, no spoko nazwa w sumie na tego skina, mega pasuje. Lil Pig, fajna świnka, podoba mi się. Ten Desert Eagle jest piękny, mimo tego, że jak mnie znacie, to wiecie, ja nie patrzę na wygląd skinów, bardziej patrzę na ich wartość. Jest piękny, <laughs> po prostu, szczerze powiedziawszy, jest piękny. Polysoup, okej, kinda. Attack Vector ładny, Slalom fajny, Halftone Shift jest spoko.
Crossfade bardzo ładny, Berry Gel spoko, Wildberry śmieszny jak na Skara, mało skinów do Skara, Coral spoko, ten Galil spoko jak na niebieski, ten MP7 spoko jak na niebieskie, to też spoko na niebieskie, to też spoko na niebieskie, to też spoko na niebieskie. Ej, fajne niebieskie skiny swoją drogą. Kojarzy mi się troszeczkę z tymi starymi kolekcjami, nie będę kłamał. Sport and Field Collection i to jest Fejdzik, który wygląda ładnie, widziałem go in-game, w sensie przeglądałem go po prostu na inspekcie. Wygląda jeszcze lepiej według mnie, bardzo fajnie mi się podoba ten złoty tłumik, mega to się fajnie komponuje. Ten Glock, już mówiliśmy na streamie, że dla mnie on będzie na crafty, nie? Żeby sobie jakieś naklejeczki pokleić. Super to wygląda, jest ten chromatyczny efekt na górze, który uważam, że można zasłonić i fajnie by było jeszcze, jakby był pattern do tego, bo tutaj chyba nie ma patternów, nie? Jakby były patterny na górę, to by było super wyglądało, niestety nie ma. Bardzo ładny Galil, bardzo ładny UMP, bardzo ładna MP9, bardzo średni 5.7, nie podoba mi się, to jest patternowy akurat z tego, co się orientuję skin. Zaraz zobaczycie, czemu tak uważam. USP bardzo, bardzo, bardzo ładny, nawet jak na niebieski, to wydaje mi się, że będzie jednym z droższych USP-ków niebieskich, jeżeli mówimy o samym wyglądzie. Zobaczymy, jak to będzie z rzadkością. Bardzo ładna nowa. To chyba P250 bardzo średnie. Skaucik ok, Mac ok, Pepe Bison ok, brzydkie jak noc. To jest brzydkie jak ja. To jest w sumie nawet git. Ej, czekaj. O, fajnie nawet wygląda, no jak na niebieski. No i ta MP5 jest taka ok. No i mamy skrzyneczkę, którą możecie sobie wziąć z operacji. Vaporwave nie w moim stylu, ale ja wiem, że będzie dużo osób pisało w komentarzach, że jest mega ładny. Jeżeli ktoś lubi ten Vaporwave'owy skin, stylistykę chciałem powiedzieć, sorry, późna godzina, tak jak już mówiłem na początku, no to na pewno mu się spodoba. Bardzo ładny Glock. Pewnie dla niektórych przerażający, ale mega fajny pomysł, podoba mi się. Neo Noir, spoko, w sensie bez szału, ale spoko. Bardzo ładny Epic Center, bardzo ładny. The Outsider, ok, spoko. Rapid Transit, bardzo fajny, P90, ok, bez szału, ale no nawet fajny pomysł. Mac ładny, to ładne, bardzo ładny, jak na niebieski chyba, tak, jak na fioletowy, przepraszam, czy tam purpurowy. Scar spoko jak na niebieski, Rewolwer spoko jak na niebieski, No Krowa to też jest spoko, AUG bardzo ładny jak na niebieski, MP5 ładna jak na niebieski, Tigr mi się średnio podoba, USP ładny jak na niebieski, no i Kukri. Tyle. <laughs> Także w ogóle Gallery Case to mi się kojarzy, była ta mapa we Francji, jak dobrze pamiętam, która była też zlikowana z tamtej strony, z Assembly. I tam też jest taka mapa właśnie, no w Francji taka przy galerii. Może to jest nawiązanie do tego, bo też miała być ta mapa ogólnie, ona jest na tej stronie. Nie chcę mi się tego montować jakoś zbytnio, żeby wam dawać kontekst. Kto obserwuje ten wiek, to nie wie, ten myśli, że majacze, nieistotne. Craft stickery, widzicie jak wyglądają. Ogólnie teraz widzicie, jest ten paseczek jeszcze tutaj do skrapowania, że możecie sobie procentowo wyskrapować, to dodatkowo bardzo fajnie wspomaga powiedzmy te crafty, mega mi się to podoba i to serio jest mega, mega spoko zmiana. Nie trzeba teraz drapać, tylko możesz sobie od razu przykleić i mieć wydrapane. Ciekawe jak to wpłynie w ogóle na ekonomię, czy też ceny naklejek, nie mam pojęcia.
I czemu uważam, że tamten, nie pamiętam, to chyba był 5-7, będzie miał patterny, ze względu na to, że ten Deagle, który jest limitowany po czasie, jak widzicie tutaj 103 dni, on już nie będzie możliwy do odebrania, on ma pattern, więc no jeżeli ktoś chce ryzyko, to jest totalne ryzyko, bardzo mocne, no to kurczę co, no polecam, spróbujcie sobie. Ciekawi mnie, czy jest full pattern jakby, że jest full niebieski. Jeżeli jest, to pewnie będzie dużo warty. Ciekawe, ile w ogóle będzie warty, no bo jeszcze nie można sprzedawać tych skinów. Tutaj macie FAQ, którego w sumie zbytnio nie będę czytał, ale tu wszystko jest napisane właśnie odnośnie tego też, czy można stakować te armor passy, ale nie chce mi się szczerze tego czytać zbytnio. No tutaj mamy opisane to, co w sumie wiemy. Jeżeli chodzi o charmy, tutaj wspomnę, bo to też jest fajne, że znaczy fajne, nie fajne, zależy jak kto na to patrzy, można 3 razy zdetaczować te charmy, jak przykleicie, przylepicie, nie wiem, wyekwipujecie na broń tego charma, no to 3 razy możecie to przelepić do broni, a później chyba musicie kupić taką zdejmowarkę do tych charmów, tak mi się wydaje, że coś takiego jest, że to się da kupić, na pewno 3 razy można, nie? Także macie tutaj napisane use a charm detachment to detach the charm from a weapon, the charm will return to your inventory and can be reused. Także tak to wygląda. I dostajecie właśnie, tak jak mówiłem, 3 na początku. Jest napisane, że 7 dni bana w ogóle macie na te itemy wszystkie. <laughs> Tutaj widzę, że usunęli w ogóle możliwość usuwania skrzynek z ekwipunku. Nie wiem szczerze czemu. Czy jakoś ludzie manipulowali ekonomią rynku. Tutaj odnośnie z tych stickerów. Tutaj, że dodali precyzyjny level tych stickerów, że można odskrapowywać je. O, dodali preview name tagów w ogóle też fajne. No, jakieś glitche z tym związane. Ogólnie to jest zmiana, ja sobie jakby pominę, bo to nie są jakieś super nie wiadomo jakie zmiany. Będę poruszał najważniejsze zmiany, czyli to, że generalnie poprawili tutaj w bardzo dużym skrócie, oczywiście widzicie, możecie sobie to na spokojnie przeczytać, ale poprawili w końcu animacje i wyglądają tak jak w Counter-Strike'u Global Offensive, może nie 1 do 1 tak samo, ale wyglądają bardzo, bardzo zbliżenie jak w właśnie Counter-Strike'u Global Offensive, o wiele lepiej niż wyglądały wcześniej. Ja wiem, że oczywiście oni to poprawiali w Counter-Strike'u 2, ale poprawili teraz, no praktycznie wydaje mi się, że do perfekcji nie ma do czego się przysrać. O, tutaj właśnie widzicie odnośnie tego Michael Jackson Lina jest nawet napisane. Tu generalnie nie będę nawet tłumaczył, o co chodzi, bo sam nie do końca rozumiem. Generalnie coś tutaj jest z redukcją, powiedzmy, tego, że gorzej to działało na serwerze z gorszym pingiem. O, tu właśnie odnośnie tych nóg jest napisane. Widzę, że coś na drabinach się jeszcze zmieniło. To też spoko. Animacje pozmieniali podczas skoku i podczas kucania i odkucowywania, od wstawania po prostu. No, wow, Imir brawo, późna godzina. No i jakieś tutaj inne zmiany ogólnie, jeżeli chodzi o animacje. Generalnie dużo się zmieniło i to jest akurat, powiem szczerze, że ta jedna zmiana już bardziej mnie cieszy niż cały ten karnet, który został wprowadzony. O, tutaj z tego co rozumiem, flashbangi i heat grenade'y nie mogą teraz być wcześniej detonowane, kiedy jakby naliczyły limit swojego odbicia się, że one musiały wybuchać po prostu w trakcie, jak parę razy się odbiły, kilka tam razy, jak był limit. Ciekawe, że to było, nawet nie wiedziałem o tym glitchu, śmieszne w sumie. Naprawię jakieś artefakty z ogniem. Odnośnie artefaktów to w ogóle jest glitch, że errory niektórym się pojawiają takie z Source'a dwójki defaultowe.
W CS2. To chyba pierwszy raz w ogóle się zdarzyło, żeby takie glitche były po becie, bo w becie jeszcze też były takie glitche, że się te errory pojawiały. No i jeszcze dodali tutaj możliwość ustawienia po prostu, na którym monitorze chcesz grać, bo wcześniej się tego nie dało. Nie wiem, czemu tego w ogóle nie było w grze tak długo. Naprawili jakiś błąd z UI, że te dźwięki na UI po prostu miały złą pozycję, kiedy byłeś w grze. Naprawili glitcha, który powodował to, że lokalny gracz, czyli my słyszeliśmy jakiś dźwięk, ale tego dźwięku nie słyszeli inni gracze i w drugą stronę, czyli że inni gracze słyszeli ten dźwięk, a my nie. Na pewno dalej to będzie zbagowane w jakiejś tam minimalnej kwestii, bo ten błąd tak naprawdę, jak dobrze pamiętam, to jeszcze od CSGO był. No i to jest jednak problem gier sieciowych. Naprawili jakiegoś buga z tym, że ragdole powodowały dźwięki w wodzie, po prostu takie, które odtwarzały się chyba za dużo razy. Naprawili glitcha, który był no notoryczny, nawet jak ja wbijam na community server, że po prostu voice chat nie działał. Dużo osób miało ten problem. Wiem, że nie każdy, ale dużo osób miało ten problem, więc spoko, że to naprawili. Naprawili też glitcha, który powodował to, że przychodzący voice chat nie zamykał się, czyli po prostu się nie kończył, że kogoś było ciągle słychać. Nie spotkałem tego glitcha akurat, ale dobrze, że to naprawili. Dodali opcję telemetrii, że teraz jittery, czyli problemy chyba z serwerem między połączeniem, jakby to nie są pakiety, to jest jeszcze coś innego, już nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale dodaję opcję do telemetrii, że można teraz to sprawdzać. A tutaj nie będę się wymądrzał, bo nie wiem, co to dokładnie znaczy, jak ktoś wie, to bardzo się cieszę, ale w skrócie mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o te dwie rzeczy, zagraliśmy sobie 3 rankedy albo 2 po tym update'cie i powiem wam, kurczę, że w końcu strzały faktycznie wchodzą i w końcu człowiek nie strzela do ciebie, jak biega. Jeżeli gracie na wyższych rangach i ktoś potrafi po prostu counter-strafing robić, to było bardzo często tak, że z twojej perspektywy wyglądało to tak, jakby on jeszcze biegł i to tak chamsko biegł na fulla, a nie, że już zwalniał i strzelił, bo wiem, że tak na tym polega counter-strafing, tylko on jeszcze biegł i strzelał, a demko zupełnie inaczej wyglądało, że on zdążył przystać, podłubać sobie w nosie, podłubać sobie w dupie i jeszcze zdążył na spokojnie strzelić. Z jego perspektywy tak to wyglądało, z perspektywy CS2 TV, a z twojej perspektywy no to po prostu zrobił takiego pika, że był praktycznie niemożliwy dla człowieka. Także wydaje mi się, że to jest naprawione. Mam nadzieję, że ostatecznie, mam nadzieję, że żadne nowe glitche z tym nie wyjdą. Jestem super z tego zadowolony. W końcu naprawdę mam przyjemność, poza oczywiście cheaterami, wiadomo, jest ich pełno, grania w tę grę i w końcu chce mi się grać i czuję się, jakbym grał w Counter-Strike'a Global Offensive na 128 tick rate'a. Serio, mogę wam powiedzieć, że ja to hejtowałem od początku gry. Od początku gry hejtowałem, że to gówno nie działa. W końcu mogę powiedzieć, że gra mi się w tę grę fajnie i nie czuję jakichś tam, nie wiem, opóźnień dziwnych. Tak samo jak strzelałem do typa, to też nie było tego opóźnienia, że nagle zabiłem go po kilku milisekundach, to po prostu było czuć. Dopiero na lokalu to dobrze działało i to po tych update'ach, które zmieniły to na lokalu. I teraz jest super. Tutaj dodali jakąś trzecią warstwę, żeby się zblendować z otoczeniem. To chyba jest do skinów, tak mi się wydaje. Coś tam do skinów, coś tam do skinów i coś tam do skinów.
No, <laughs> tak, nie lubię skinów, więc tak średnio mnie to obchodzi. I co ciekawe, usunięto wsparcie dla komend, które były stworzone do tego, żeby używać je tylko w opcjach deweloperskich i wydaje mi się, że może to chodzić też o tego wulkana między innymi. Jak ludzie używali tego glitcha, że mieli wallhacka albo czarne ściany i w ogóle dziwne rzeczy się działy, więc być może to, być może był jakiś exploit, żeby odpalić jakąś deweloperską konsolę i dodatkowe opcje, bo jest ich pełna, my ich jako gracze nie widzimy. Nawet jak sobie odpalimy konsolę, bo konsola to nie jest pełny dostęp do gry, jak ktoś nie wie. Pełno, pełno zmian na mapach, których szczerze nie będę czytał, bo zajmie nam to pewnie z 20 minut, więc będę wam tak powolutku przewijał i mówił równocześnie, co się pojawiło, także widzicie. Najważniejszą zmianą, którą chciałbym poruszyć, to na pewno to, <laughs> że naprawili w końcu buga na Italii, który był od zarania dziejów, naprawdę od dawien dawna w Counter-Strike'u 2, który powodował to, że ptaki leciały, leciały, leciały i w pewnym momencie rundy po prostu <laughs> freezowały się w powietrzu i tak były do końca rundy. Później się resetowało, bo się odtwarzała ponownie ta animacja. <laughs> No i znowu się tak freezowały i tak w kółko. Naprawili to, no i oprócz tego dodali tego Italii do Competitive'a jako kolejną mapę, to jest druga mapa hostage'owa, nic w niej poza tym nie zmienili, przynajmniej z tego, co widziałem. Ja nie będę kłamał, nie jestem fanem Italii, wydaje mi się, że dużo osób nie jest fanem Italii, w ogóle to jest hostowa mapa, więc tym bardziej raczej dużo osób tego nie lubi. Fajnie, że jest urozmaicenie, tak jak mówię, fajnie, że ktoś sobie może grać na tej mapie, wbijać rangę, jaką bardzo lubi, cieszę się z tego z całego serduszka. Wydaje mi się, że to będzie kolejna mapa cheaterów, tak jak na przykład jest z Office'em, ale zobaczymy. Mirage'a naprawili oczywiście, Nuka, Overpassa, bla bla bla, zmiany, zmiany, super, jeszcze wejdźmy sobie do gry. No ja już kupiłem karnecik, więc wam nie pokażę, jak to wygląda. Karnecik kosztuje, jak dobrze pamiętam, 60,95, także nie jest jakoś super drogo, nie jest tragedia. Jeżeli chodzi o karnecik, to można ich z tego, co pamiętam, o widzicie, 60,95, tak jak mówię. Można chyba ich kupić 5, jak dobrze pamiętam. Tego, co się orientuję, to można je wbijać równocześnie. Nie podoba mi się szczerze ten sposób monetyzacji, nie będę kłamał, nie jestem jego fanem, w sensie tam chyba trzeba 300 zł wydać, czy coś takiego. Aż włączyłem kalkulator i to policzyłem, bo naprawdę dzisiaj głowa już u mnie nie pracuje o tej godzinie. Tak, 300 zł trzeba wydać, żeby wbić go na maksa na tym koncie, co... No kurde, no nie podoba mi się, wiadomo, oczywiście to jest mój wybór, to są kosmetyki i tak dalej, ale jednak wolałem sposób, jak wyglądała operacja, jeżeli chodzi o wbijanie, że sobie kupowałeś jeden karnecik i to był full, ewentualnie mogłeś dokupić gwiazdki, nie wiem, no jest moja może kwestia personalna i czepialstwa. Tak wygląda ten skin w gierce. Widzę, że w ogóle naprawili buga, bo wcześniej był taki bug, <laughs> niestety tego chyba nie uchwyciłem, że digle latały wokół tego digla, jakby takie z defaultowym skinem, był po boku, po lewej, na górze, na dole i tak dalej, był śmieszny bug. I no co, naprawili go. Zastanawiam się, czy nie zainwestować powiedzmy w tego skina i raz go sobie nie kupić, ale zobaczymy jeszcze, może po tygodniu to zrobię, jak zobaczę, jakie są ceny tego skina. Tak wyglądają charmy in-game ogólnie, jak widzicie, wyglądają śmiesznie w sumie, w sensie nie są złe, fajnie, dodatkowa opcja powiedzmy monetyzacji dla Valve i ewentualnie wyinwestowanie, nie? I tak samo tak wyglądają te charmy, macie sobie tutaj jednego, żeby zobaczyć, jak wygląda.
Zeusik mi się podoba mega, no ale to już mówiłem wcześniej, jak te skiny wyglądają. Chciałbym w ogóle pokazać wam, bo na stronie tego tak nie widać, ale zobaczcie, jak tu się pięknie, no ludzie się śmieją, że valorantowy skin pięknie wygląda, według mnie. No i co? W sensie tutaj jest taki, wygląda, jakby był podrapany. Ale no generalnie wygląda bardzo, bardzo ładnie. Niestety prawdopodobnie tylko w Factory New będzie wyglądał tak ładnie, pewnie jak będzie lekko podrapany, to już będzie brzydki, więc obstałem, że cena tego skina może być naprawdę wysoka, co mi się nie podoba. No ja raczej sobie nie zainwestuję w tego skina, bo naprawdę może być drogi. No i Fejdzik też fajnie wygląda, tak się świeci, tak mega, mega, no ale fejdy to już mieliśmy, także to nas nie interesuje. Fajna animacja ogólnie, jak sobie odpalamy tutaj te kolekcje. No jeżeli chodzi o te skiny, no to też już widzieliśmy. Tutaj naklejeczki tak wyglądają. Z tego, co się orientuję, to można sobie zrobić preview stickera na skinach i można sobie przykleić i zobaczyć, jak to wygląda. To też jest spoko. I tutaj przy okazji macie jeszcze pokaz tego scrape'a, jak to wygląda, nie? Fajnie, że można sobie tak to spasować. To jest <laughs> mega, naprawdę mega spoko, super, że te zmiany robią. Szkoda, że aż tyle kosmetycznych, a mniej gameplayowych. No i co? Tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, w ogóle słabe umiejscowienie, strasznie słabe umiejscowienie, jeżeli chodzi o to armory. No wiadomo, tutaj po lewej jest, ale później jak już wchodzicie to w stora i armory, no dziwnie to jakoś jest zrobione. No i widzicie, tutaj jeszcze są te charm detachmenty. Ja się dostaję 3, jak chyba zrobisz tego skina i możesz je dokupić za 3,75. Zastanawiam się, jak to wpłynie na ekonomię. Dziwna rzecz. No i co? Ostatecznie, czy jestem zadowolony z karnetu? Można powiedzieć, że karnetu. Nie zrozumcie mnie źle, wiem, że będę brzmiał teraz, jakbym narzekał na to, że pojawiło się coś do gry i w ogóle, o Jezu, chciałem, żeby się coś pojawiło i się pojawiło, a ja będę dalej narzekał. Szczerze myślałem, że chociaż wejdą jakieś nowe mapy, być może jakiś nowy tryb wejdzie, może Danger Zone i tak dalej, wiecie, coś po prostu nowego. Niestety nic nie weszło. Mimo to cieszę się, że naprawili networking, cieszę się to, że to Italii weszło, w ogóle dziwnie to strasznie wygląda, do puli tych kompetytywów, że można sobie pyknąć. Cieszę się, że mamy nowy powód do grania w Counter-Strike, jest to jednak motywator, którego chciałem. Można sobie teraz grać ciągle, jak coś te gwiazdki wbija się tak samo jak zwykły level w CS-ie, tylko że jeżeli macie cooldowna, znaczy tego antyboostera, nie pamiętam, jak się nazywa ta gwiazdka, no to to nie wpływa i normalnie dropicie tak samo, więc możecie sobie więcej pograć. Fajnie, że to jest. Szkoda właśnie, mówię, że nie wszedł jakiś nowy content za tym, chociaż ten Danger Zone. No i dodatkowo jeszcze, jakbym miał się już tak mocno przysrać, ale to już takie naprawdę mocne, mocne czepialstwo się moje, no to też szkoda, że przez to tak naprawdę przez to armory jeszcze dodatkowo ucierpią community serwery, bo to jest dodatkowy powód do tego, żeby jednak grać na tych oficjalnych trybach i raczej wydaje mi się, że community serwery no będą coraz bardziej w coraz gorszym stanie po prostu przez to, że teraz głównie ludzie będą po prostu wbijać sobie te gwiazdki, żeby zarobić pieniądze. No ale wiem oczywiście, że taki jest cel Valve, no już nawet ta przeglądarka, jak sobie klikniemy, to ona się nie pojawia w grze, tylko jak widzicie się pojawia tutaj zewnętrznie, to już sam fakt tego pokazuje, jak mają wysrane strasznie na community serwery, a szkoda, no bo wiecie, od tego jednak Counter-Strike zaczął swój byt od serwerów społecznościowych, nie? Tak samo jak kody i tak dalej, oni też na to się tak naprawdę wypieli.
No ale to im się tak naprawdę najbardziej, jeżeli chodzi o zarobek, opłaca, więc rozumiem to pod względem deweloperskim. Jako gracz jestem pod tym względem zawiedziony. Jeżeli miałbym ocenić w skali od 1 do 10 tego update'a szczerze, dałbym 6. Naprawdę 6. Jakby żeby nie było, 5 to jest tak, że jestem neutralny, wiadomo, bo niektórzy na przykład jak mówią, że coś jest poniżej, nie wiem, 8, to już jest słabe. No 6, dlatego że naprawdę jest dużo innych rzeczy, które mogłoby wlecieć, a nie akurat skiny do gry, ale cieszę się, że jest update tak overall, więc fajnie, będę miał jakiś powód do wbijania. Zapraszam na Twitcha, bo będziemy sobie pewnie grać codziennie, żeby wbić właśnie ten karnecik.